3 maja 1791 roku stanowi jedną z najważniejszych dat w polskim kalendarzu historycznym. Każdego roku w tym dniu czcimy pamięć twórców konstytucji, która stała się dowodem wielkości narodu polskiego. Zapraszam na skrót raciborskich obchodów dzisiejszego święta. Tradycyjnie raciborskie obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja rozpoczęła uroczysta msza święta w intencji Ojczyzny, która odbyła się w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. W nabożeństwie udział wzięli samorządowcy, przedstawiciele różnych instytucji oraz mieszkańcy miasta. Tuż po liturgii około południa wszyscy jej uczestnicy zaczęli formować korowód, który wokół rynku przeprowadziła Raciborska Orkiestra Dęta Plania. Delegacje zatrzymały się przy pomniku arcybiskupa Józefa Gawliny. Tam oprócz odśpiewania hymnu zabrzmiały także ważne słowa wypowiedziane przez harcerkę w wierszu Janiny Majewskiej.
Czy to można zrozumieć? Czy w to można uwierzyć, że kiedyś dzieciom broniono polskich pacierzy, że się po polsku czytać uczono po kryjomu i że tylko w domu i bardzo ostrożnie o historii polskiej mówić było można. Jakże jesteśmy szczęśliwe. Dziś my, polskie dzieci, w wolnym urodzone kraju. Jakże jasno dziś nam biały orzeł świeci. W dniu 3 maja, dziś w wolnej Polsce naród cały święci ten dzień radosny, dzień wolności i chwały, święto wiosny.
Swoje patriotyczne przemówienie wygłosił także prezydent Raciborza Dariusz Polowy.
Trzeba mieć własną siłę, aby inni nas szanowali. Jeżeli spojrzymy teraz na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, na Ukrainę, to pewnie wielu by im dzisiaj nie pomogło, gdyby nie wykazali tej własnej siły. I to jest przykład, że trzeba mieć własną siłę, że trzeba umieć walczyć i wtedy można liczyć na sojuszników. Jak już wspomniałem o Ukrainie, warto w tym miejscu podziękować tym wszystkim, którzy pomogli i pomagają obywatelom Ukrainy, tym, którzy są tu w Polsce, ale też tym, którzy są na Ukrainie, którzy tam mieszkają, którzy tam walczą, którzy spełniają tam swój obowiązek, bo moim zdaniem, myślę, że to nie jest tylko moje zdanie, Ukraina teraz walczy niejako za nas.
Przy podniosłych dźwiękach werbla złożono wieńce i kwiaty. Po reprezentacji władz samorządowych swój hołd oddali m.in. radni miasta i powiatu, parlamentarzyści, delegacje szkół, organizacje społeczne oraz przedstawiciele stowarzyszeń, służb mundurowych czy związków zawodowych.